Sądy, zanim sądy wydadzą orzeczenie. Politycy nie mogą być tymi, którzy ferują wyroki.
Dziś to tylko głos opozycji.
Nie można zostawiać gazika w sercu i nie można twierdzić, że to pozostawienie nie miało związku ze stanem pacjenta. To jest jak gdyby oczywiste. Sąd uznał inaczej i to można zostawić bez komentarza.
Zbigniew Ziobro ma tylko jeden komentarz.
Toczy się postępowanie, jeszcze proszę sprawdzić.
Wyrok jest prawomocny, ale rodzina zmarłego pacjenta może złożyć do Sądu Najwyższego skargę nadzwyczajną.
W tle zawsze jest jednak osobisty konflikt doktora z ministrem Ziobrą, który no, przegrał przed Trybunałem Międzynarodowym sprawę dotyczącą tej nieszczęsnej wypowiedzi, a jest jedną z osób uprawnionych do wnoszenia skargi nadzwyczajnej. Podejrzewam, że szarpania w cudzysłowie doktora nie koniec.
Na razie Mirosław G. tylko w jednym postępowaniu został skazany na karę więzienia w zawieszeniu za przyjmowanie korzyści majątkowych. Dziś przed Sądem Okręgowym w Warszawie odbyła się kolejna rozprawa dotycząca przyjmowania przez kardiochirurga łapówek od pacjentów. Marta Kolbus, TVN24.
W tym, co zrobił, był nowicjuszem, tak o napastniku z Rybnika mówi miejscowa policja. Miał przy sobie pistolet i maczetę, a w domu prawdziwy arsenał. Mimo że był uzbrojony, jego napad na sklep udaremnił przypadkowy świadek. Pan Tomasz nie tylko spłoszył 19-letniego napastnika, ale go też obezwładnił. Paula Przedakowska.
On do niej kierował słowa napad, dawaj pieniądze, tak?
Pani Basia napastnika znała, do osiedlowego spożywczaka przychodził prawie codziennie.